Siema, z tej strony Milsax. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić bardzo wydajną i w dodatku prostą do budowy farmę villagerów. Jeśli Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, będę Wam za to bardzo wdzięczny. No to co? Zaczynamy! A oto wszystkie materiały potrzebne nam do budowy, czyli 2 wiadra wody, 7 klap, jakichkolwiek, jakakolwiek motyka, trochę ziemniaków, 4 kompostowniki, mniej więcej stack jakichkolwiek bloków, ja akurat użyłem dębowych desek, bo mi się podobają, 7 łóżek, aczkolwiek tutaj można to rozbudować, wtedy farma jest wydajniejsza. No i mniej więcej 2 staki szkła, aczkolwiek też tutaj można użyć jakichkolwiek bloków. No i 4 bloki oświetlające. To też jest opcjonalne. No więc tak, zaczynam od zrobienia dziury w ziemi, w którą wlewamy wodę. Na to dajemy klapę i motyką orzeźniamy po 3 pola w każdą stronę. I robimy z tego taki kwadrat. Z jednej strony zostawiamy tutaj po 3 bloki, które kopiemy mniej więcej na głębokość 3 kratek. Z drugiej strony dajemy włazy. I teraz możemy wszystko obsiać. I teraz tak. Tutaj robimy prostokąt 3 na 7, a raczej na 9. Jeszcze po bokach. I tak obkrążamy całą farmę. Oj. Tylko że tutaj też robimy na 2, tam na 3. Mniej więcej w ten sposób. Przepraszam, jednak się pomyliłem. Tutaj musimy powiększyć z tej jednej strony z 3 na 4. Teraz tutaj możemy położyć łóżka. Pięknie. No i całość obkrążamy szkłem.
Gdy już skończyliśmy, tutaj na tej wysokości musimy położyć kolejne 3 bloki. Możemy tutaj w tym przypadku teraz dać bloki oświetlające i 2 bloki. Z tej strony zaś dajemy te 4 kompostowniki i na nie bloki. Cyk, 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 cyk. Chodzi o to, żeby po prostu osadnicy po wskoczeniu nie zeskakiwali i nie niszczyli sobie upraw. No i praktycznie to jest cała farma. Tylko teraz co z tymi dziurami? Oj. Łączymy je i tutaj wylewamy wodę. I teraz najlepiej jest zrobić tak, bo tutaj będą ogólnie wpadać małe villagery. Chodzi o to, żeby je przetransportować mniej więcej 100 kratek od tej naszej pseudo-wioski, żeby po prostu mogły się tutaj dalej rozmnażać. Bo gdyby zostawały tutaj, to maksymalnie gromadziłyby się 3, ponieważ tyle jest wolnych łóżek. 4 osadnicy plus 3, no to jest 7. Tyle mamy łóżek. Więc ja radzę zrobić albo jakiś system korytarzów wodnych, albo można jeszcze spróbować pokombinować coś z wagonikami. No to teraz co? Tylko tu zabuduję. Trzeba sprowadzić jakichś villagerów. Akurat ja tutaj użyję jajek, ponieważ nie chcę mi się lecieć do najbliższej wioski, bo nie wiem, gdzie jest. Można użyć dwóch i ewentualnie zablokować klapy. Poczekać, aż się zespawnuje dwóch kolejnych. Wtedy odblokować klapy. Ale trzeba poczekać, aż oni urosną. Ale tak maksymalnie 4 dorosłe osobniki. I teraz macie timelapse z tego, jak działa ta farma. Także dzięki Wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji. No i nara.